Masz wrażenie, że mówisz do pustej studni, że wrzucasz coś, co najpierw ci się wydawało, że było super, a potem słychać po prostu świerszcze i masz poczucie, że w zasadzie jesteś już content creatorem, a nie usługodawcą w życiocentrycznym biznesie, to zachęcam cię do tego, żeby tworzyć dłuższe formy, które będą recyklingowane. Bez twojego udziału. Nie dodałaś w tym czasie żadnego posta na Instagram, ale oni raz przygotowaną sekwencję mailową o każdej porze dnia i nocy dostaną. Ten lead magnet musi absolutnie urywać tyłek.
Witaj w podcaście Biznes Życiocentryczny. Ja jestem Marta Paplaczyk. Jeśli nie rozpoznajesz się w świecie biznesowej narracji w kontekście więcej, mocniej, szybciej, więcej klientów, skalowanie firmy, ani w tej drugim świecie tych miękkich, kobiecych kręgów, horoskopów, kobiecej energii, jesteś u siebie. Ten podcast jest o pracy, która finansuje dobre, wygodne życie, zamiast je całkowicie pożerać. To podcast o byciu dorosłą, ambitną kobietą, dla której rodzina, zdrowie i własne pasje są priorytetem, a biznes jest sposobem na ich realizację. Tak więc zaczynamy.
Rzygam Instagramem. Mam dość Instagrama i mam dość tego, że czuję się jego zakładniczką, jeśli chodzi o pozyskiwanie klientów i budowanie mojego biznesu. Usłyszałam ostatnio od mojej klientki. Pogadajmy o tym. Słuchaj, <laughs> czy ty wiesz, że Instagram albo Facebook nie jest jedynym sposobem na to, żeby tych klientów pozyskać, żeby budować markę osobistą, żeby generować, pozyskiwać potencjalnych, zainteresowanych twoimi usługami klientów? Mam wrażenie, że w dzisiejszym świecie bardzo często i dużo mówi się o tym, że musisz budować markę osobistą, jakie hooki dawać wizualne, dźwiękowe, jakie trendujące audio dodawać do swoich rolek, jakie reklamy puszczać na swój profil, żeby przychodziło do nas coraz więcej osób. Czyli dużo się mówi o tym, żeby budować markę osobistą czy markę eksperta w kontekście budowania coraz większego Instagrama. Rzadko się mówi na Facebooka, w zależności od tego, co oglądasz, bo potem jak oglądasz i scrollujesz TikToka, to na TikToku ci mówią, jak to robić na TikToku, na Instagramie, LinkedInie i tak dalej. Wszystko budowanie marki osobistej, pozyskiwanie klientów, wszystko kręci się wokół robienia większych treści, więcej treści, bardziej dopasowanych treści, ale treści non-stop nowych. I powiem Ci szczerze, ja też bywam zmęczona Instagramem. To, co się dzieje na moment, kiedy nagrywam ten podcast, czyli wczesna jesień 2025 roku, to algorytmy Instagrama, na którym działam zwłaszcza, główny to jest mój kanał komunikacji, są żeby powiedzieć najdelikatniej, nieprzyjazne. Czyli trzeba się bardzo, bardzo nastarać, żeby te treści w zasięgu organicznym, czyli tym niepłatnym, dotarły nawet do małego procenta osób, które już mnie obserwują. A co dopiero mówić o treściach, które docierają do nowych osób spoza mojej społeczności. Także coraz ciężej jest wyciągnąć zaangażowanie od odbiorców i oczywiście, że im lepszy post, im bardziej angażujący, im ciekawsza historia, im ciekawsza rolka czy karuzela, no to to zaangażowanie czy zasięg będzie większy. Ale jest pewien sufit tego, ile możemy się tego Instagrama uczyć. Mam dosyć tego, że cały mój biznes bezpośrednio łączy się z tym, że muszę na tym Instagramie być. Że jak mnie nie ma, jak gorzej się czuję, nie czuję się pokazywać, nie chcę, źle wyglądam, mam beznadziejne włosy, nie mam makijażu, a nie chcę mi się go robić. Moje dzieci chorują i muszę być co chwilę w domu z moimi małymi katarkami i nie mam przestrzeni na to, żeby nagrywać nowe rolki, pokazywać się na stories. A bez pokazywania się na stories, bez nagrywania nowych materiałów nie mam nowych klientów. Albo mało tego, nie jestem w stanie generować tych systemu pozyskiwania klientów, no bo jak nic nie publikuję, no to cisza, nikt się nie odzywa. Mój biznes mało, że stoi w miejscu, a bardzo często, i ja się przyznam teraz, miałam taką przerwę od Instagrama około półtora miesięczną, która wynikała z różnych blokad, trochę braku pomysłu, trochę braku czasu, kiepskiej organizacji czasu. Natomiast, więc to, co widziałam na Instagramie, to spadające zasięgi i ubywająca ilość followersów. Bardzo frustrujące. Czyli nie dość, że nie rosnę w tej marce osobistej, to jeszcze mi ubywał followersów, na których tak ciężko pracowałam przez ostatnie kilka lat. I teraz całe szczęście, że mój życiocentryczny biznes nie jest oparty 1 do 1 na tym, co i czy publikuję na Instagramie. Tylko mam zbudowany cały system tego, że do mojego biznesu cały czas trafiają nowe osoby zainteresowane moimi treściami, które owszem, potrzebują trochę czasu, żeby od momentu, kiedy trafią na mój kawałek internetu, zanim skonwertują, czyli trochę potrzebują czasu, żeby ich przekonać, że ja jestem ekspertem w mojej dziedzinie, że ja i moje produkty są rozwiązaniem ich problemów i że są w stanie dzięki mojemu przewodnictwu, mentoringowi czy produktom edukacyjnym są w stanie osiągnąć ten efekt, czyli osiągamy ten efekt trzech różnych zaufań, czyli zaufanie do mnie jako eksperta, zaufanie do produktu, jaki sprzedaję albo usługi i zaufanie do samych siebie, że faktycznie są w stanie te wskazówki, podpowiedzi wdrożyć. Więc do mojego biznesu cały czas trafiają nowe osoby, które są zainteresowane moimi treściami, potrzebują trochę czasu, żeby skonwertować, żeby to zaufanie jednak sobie wyrobić, ale są to nowi potencjalni klienci, niezależnie od tego, czy publikuję na Instagramie. I dzisiejszy odcinek jest właśnie o tym. Opowiem Ci dokładnie krok po kroku, jak zrobić lejek sprzedażowy, pozyskujący klientów, który nie jest zależny od tego, czy dzisiaj nagrałaś rolkę na Instagramie, czy nie.
Więc zacznijmy od początku. Najważniejsze, żebyś zrozumiała, zasięg organiczny, czyli ten bezpłatny, czyli ten, który nam się wydaje, że prowadzenie Instagrama dla biznesu jest bezpłatne, bo mogę wrzucić coś na Instagram czy na Facebook, na TikToka, LinkedIna i bez konieczności płacenia za te treści docieram do jakichś tam osób. To jest zasięg organiczny. To, co, kiedy i komu się wyświetla w mediach społecznościowych, zależy bardzo często od algorytmów i platform, które nimi zarządzają. Algorytm to bardzo kapryśne zwierzę. Nie chciałabym tutaj tego odcinka robić o tym, że algorytm cię lubi czy nie lubi. Algorytmu można się <laughs> nauczyć robić treści, które są stricte pod algorytm, ale czy po to otwierałyśmy życiocentryczny biznes, żeby cały czas uczyć się nowego, bo to się zmienia bardzo szybko. Ja teraz boleśnie to odczuwam, że w 2023-2024 roku publikowałam regularnie, ale w tak zwanym starym stylu, czyli publikowałam 3 sposoby na, 5 pomysłów do, czyli takie bardzo edukacyjne treści, które na moment nagrywania tego podcastu w takiej formie, jak publikowałam je jeszcze półtora roku temu, rok temu, totalnie się nie klikają. Rok temu były hitem, teraz absolutnie nie. I ty też być może czujesz tak, że Instagram stał się cholernie trudny. Masz wrażenie, że mówisz do pustej studni, że wrzucasz coś, co najpierw ci się wydawało, że było super, a potem słychać po prostu świerszcze, tak zwany crickets po angielsku. Czyli wrzucasz to i słyszysz świerszcza, nikt tam się nie odzywa, nikt nie reaguje, a post, który normalnie teoretycznie twoje posty docierały do, strzelam, około 1000 osób, teraz docierają do 200, 300 i to w ogóle jak świat i ludzie. Że posty, karuzele czy rolki, które stworzyłaś być może przy pomocy jakiegoś profesjonalisty, mają często gorsze zasięgi niż to, co dodasz z trzęsącą się ręką, idąc na spacerze z psem, bez mikrofonu, bez dźwięku, ale na żywo mówione w jakichś tam emocjach. Że klikają się na Instagramie treści takie nie tyle proste, co powierzchowne, co śmieszne, angażujące, ale w taki sposób, gdzie ciężko ci uzmysłowić sobie, jak miałabyś to dostosować konkretnie do twojego biznesu, który jest oparty na twojej wiedzy i na usługach, które świadczysz swoim klientom. Ile można publikować i jakby tańczyć pod algorytm? To nie jest definicja życiocentrycznego biznesu. I mam wrażenie, że Instagram, Facebook, LinkedIn, TikTok, one są trudne. A mój biznes nie polega na byciu content creatorem, tylko na usługodawcą i znalezieniu dzięki mediom społecznościowych idealnych klientów, którzy te usługi potrzebują. Żeby budować życiocentryczny biznes, zapomnij w ogóle o rozwoju tego biznesu i pozyskiwanie klientów na tak zwanym zasięgu organicznym. Po prostu, jeśli chcesz pozyskiwać klientów, to musimy się przeprosić z reklamami. Po prostu. Ja to powiedziałam, możesz to cytować.
Z pełną świadomością przychodzę Ci, żeby Ci powiedzieć, że próba pozyskania klientów w zasięgu organicznym teraz w mediach społecznościowych jest niezwykle trudna. O ile nie masz jakiegoś wyjątkowego, ciekawego pomysłu, angażującego, nie jesteś content creatorem z jakimś bardzo ciekawym własnym, indywidualnym stylem, to próba budowania od początku albo kontynuacji budowania biznesu na zasięgu organicznym, na naszym jakby podwórku jest praktycznie niemożliwa. Więc lepiej wziąć już nawet kilkaset złotych miesięcznie, żeby na ten lejek, o którym Ci dzisiaj powiem, dolać do niego paliwa i w ten sposób mieć powtarzalny zasięg, powtarzalne dotarcie i przynajmniej wiesz, do kogo, za ile docierasz, niż po prostu łudzenie się i trzymanie kciuków, że ta rolka akurat może eksploduje. Eksploduje, czyli dotrze do 3 osób poza tymi, które już mnie obserwują, z których już i tak mam poczucie, że wycisnęłam ich jak cytrynkę, jeśli chodzi o klientów spośród mojej grupy docelowej, czyli grupy odbiorców. Jeśli chcesz pozyskiwać klientów dzięki mediom społecznościowym, to musisz mieć budżet reklamowy na to. Kropka. There, I said it. Nawet niech to będzie skromny budżet, mam na myśli mniejszy niż 500 zł, ale nawet niech będzie. I teraz, żeby Twój biznes nie zależał tylko i wyłącznie od tego, czy dodasz rolkę, czy nie, to staraj się tworzyć treści, które będą recyklingowane. Czyli zamiast nagrywać 3 czy 4 rolki mówione, dodawanie napisów, pocięcie ich, montaż i tak dalej, światło musi być dobre i tak dalej. Już jest bardzo popularny koncept batchowania contentu, czyli siadam raz, nagrywam ileś tam rolek z rzędu, ale wymaga to dobrego planowania, dużej ilości pomysłów na to, co chciałabyś powiedzieć i w jaki sposób to na tych rolkach przedstawić. No i potem kogoś, kto to zmontuje, opublikuje. Okej, jeśli robisz to sama, okej, jeśli zlecasz to na zewnątrz, natomiast jest to trochę większa przeszkoda, trochę więcej jazzu wokół tego trzeba zrobić. A to, do czego ja chciałabym Cię zachęcić, jeśli masz dość robienia wszystkiego pod algorytm i masz poczucie, że w zasadzie jesteś już content creatorem, a nie usługodawcą w życiocentrycznym biznesie, to zachęcam Cię do tego, żeby tworzyć dłuższe formy, które będą recyklingowane. Tak jak ten podcast, który ja w tej chwili nagrywam, który zostanie pocięty na ileś części ciekawych, mam nadzieję, i potem opublikowanych treści. Natomiast to jest raz nagrane. Może to być jakaś dłuższa forma tekstu, który napiszesz ty, nie ChatGPT, który potem potniesz na jakieś może cytaty, które można zrecyklingować w formie grafik, nawet na swój Instagram, które będą potem dopalone budżetem. Chodzi o to, żeby wymyślić sobie raczej system tego, że siadasz raz i tworzysz coś dłuższego w treści, czy to będzie dłuższe wideo, jakaś głosówka, jakiś tekst i potem to pociąć, żeby to recyklingować, niż starać się ileś tam razy w tygodniu pamiętać o tym, żeby siadać i coś nagrywać. Jeśli nagrywanie i mówienie do kamery sprawia Ci trudność, to postaraj się, to może zróbmy to inaczej. Tutaj wchodzi moja propozycja Twojego lejka. A co gdyby Zrobić jakiś lead magnet. Lead magnet to z angielskiego lead, czyli osoba potencjalnie zainteresowana Twoimi usługami, i magnet, czyli magnes. Chodzi o stworzenie jakiegoś czegoś, o tym zaraz Ci powiem, co to może być, co zainteresuje Twoich potencjalnych klientów, zmusi ich do jakiejś czynności, czyli albo do kliknięcia w reklamę, żeby pobrali e-booka, wideolekcję, serię maili szkoleniową na przykład, jakiś szablon, inspirację do postów, agenta czata GPT. Możesz być tutaj tak kreatywna, jak tylko sobie wyobrażasz. Plusem stworzenia jednego lead magnetu jest to, że tworzysz go raz. Tworzysz lead magnet na temat, który interesuje Twoich potencjalnych klientów. Czyli na przykładzie, jeśli jesteś wirtualną asystentką, która specjalizuje się w montażu filmów na YouTubie dla różnych marek osobistych, no to możesz stworzyć lead magnet, który będzie zachęcał ich do tego checklista przed dodaniem odcinka na YouTubie na przykład. I ktoś to klika, pobiera, masz już jego adres mailowy, masz już jego zgodę na wykorzystanie danych osobowych. Tutaj będzie Ci potrzebna polityka prywatności i regulamin newslettera, do których zachęcam Cię. Lepiej to zrobić raz i wdrożysz to na prostą stronę. Ktoś to akceptuje. To może być nawet zawieszone na Google, to nie musi być strona www. Ale ważne, żeby taka polityka prywatności i regulamin newslettera był stworzony. I dzięki temu, że stworzysz taki jeden lead magnet, ktoś zostawia Ci maila, to możesz mu regularnie takiego maila informacyjnego wysyłać. Najpierw będzie to na przykładzie tej checklisty o YouTubie. Możesz tydzień później wysłać maila, gdzie się przedstawiasz i mówisz, kim jesteś, dlaczego ktoś dostał tego e-booka, z jakimi klientami pracujesz i co możesz mu zaoferować. Czyli taki pierwszy mail to może być, kim jesteś, komu pomagasz i w czym. I informacja w takim mailu call to action. Jeśli jesteś zainteresowany, jeśli to o tobie, odpisz na tego maila, skontaktuję się, żebyśmy mogli omówić, jak mogę ci pomóc. Wyobraź sobie, że tydzień później ktoś dostaje maila, gdzie omawiasz jakiś przykład, że klientka zgłosiła się do ciebie z takim problemem, że nagrywała swoje, nie wiem, filmy na YouTube'a, ale były one niedoświetlone. Ty zastosowałaś taką i taką taktykę przed i po, ona dostała ci taką surówkę, ty w taki zedytowałaś to, że to wyglądało w ten sposób i ten kanał, nie wiem, tutaj jest link do odcinka, który klientka opublikowała dzięki mojemu montażowi. Jeśli ty też potrzebujesz pomocy z montażem, odezwij się do mnie w mailu. Co jest najpiękniejsze? Nie jesteś zależna od algorytmu. Oczywiście, że każdy z tych przykładów mogłabyś tak samo opublikować na Instagramie, ale tutaj masz pewność, że tego maila nawet na początek niech będzie ich kilka, ale kilka konkretnych, zainteresowanych Twoich tematem osób widziało tą wiadomość. Starajmy się, jeśli masz dosyć tańczenia pod algorytm, to twórz treści, które będą tak zwanym evergreenem, czyli będą mogły być wykorzystane o każdej porze roku non-stop. Czyli niezależnie od tego, czy to będzie październik, styczeń, czy środek sierpnia wakacyjnego, a ty z bąbelkami w domu siedzisz, to do twojej skrzynki trafia potencjalnie chociaż jeden, dwóch, trzech Potencjalnych klientów, którzy z czasem dostania jakiejś tam sekwencji mailowej ogrzewają się, czyli bez Twojego udziału. Nie dodałaś w tym czasie żadnego posta na Instagram, ale oni raz przygotowaną sekwencję mailową o każdej porze dnia i nocy dostaną. Więc ogrzewasz te leady, czyli te potencjalnych klientów, sprawiając, że oni szybciej Ci w ten sposób zaufają i mogą się do Ciebie odezwać bez Twojej konieczności bycia w mediach społecznościowych. Ja wiem, budowanie marki osobistej i marki eksperta jest ważne i zachęcam Cię do tego, żeby jednak spriorytetyzować to na swojej liście obowiązków zawodowych i budowanie życiocentrycznego biznesu w oparciu o Twój siłę geniuszu i Twoją twarz i Twoją osobowość. Są same plusy korzystania z mediów społecznościowych i pokazywania siebie jako usługodawca. Wiem to ze swojego doświadczenia, bo kiedy otwierałam swój życiocentryczny biznes i zaczęłam mówić swoim głosem, pokazywać swoje plusy, minusy w taki sposób, w jaki mówię, moją buzię widać na filmach, czasem umalowaną, czasem nie, w lepszym formie, jeśli chodzi o fryzurę i w gorszym formie, jeśli chodzi o fryzurę. Natomiast te osoby, które do mnie trafiają, nie przesadzę, jeśli powiem, że mam olbrzymie szczęście, pracując z cudownymi ludźmi, którzy są absolutnie, kupują mnie całą sobą. W tym sensie nie mają, na prostym przykładzie, ja jestem typem osoby, który mimo usilnych starań nie jestem osobą punktualną. I moje cudowne klientki, po pierwsze o tym bardzo często wiedzą już o tym, <laughs> zanim jeszcze dołączą do moich programów mentoringowych, a po drugie to są osoby, które to albo przymkną na to oko, bo widzą inną wartość, albo w ogóle nawet tego nie zauważają, albo często jest tak, że rozmawiam z nimi i one mówią, ja też tak mam, cudnie, że nasze spotkania się zaczynają 5 po 10, bo dzięki temu mam czas jeszcze, żeby to ostatnią kawę sobie zrobić, czy wyziąć jeszcze szklankę wody. To jest taki drobny przykład tego, że im więcej się pokazujesz i budujesz markę osobistą opartą o osobę, tym lepszych, fajniejszych, bardziej skorelowanych z tobą klientów pozyskujesz. Natomiast wiem, że publikacja i budowanie marki osobistej bywa męczące. I to, do czego Cię zachęcam, to to, żeby zbudować lejek niezależnie od algorytmów. Budujemy lead magnet, niech to będzie e-book, checklista, wideo, głos. W dzisiejszych czasach fajniej by było, żeby to było coś, czego nie napisała sztuczna inteligencja, czyli żeby to nie był e-book, którego powiedziałaś czatowi GPT, żeby to napisał i że to jest coś tam wyplute, widać tam te długie myślniki, em-dashe, widać, że jest ta składnia czata GPT. Ten lead magnet, czyli to, co wysyłasz klientom w podziękowaniu za podanie im adresu mailowego, czyli coś, co ich zainteresowało z tej reklamy, musi absolutnie urywać tyłek. To musi być najlepsze, co byłaś w stanie przygotować. Lepiej być w takim zwanym over-deliver, czyli zrobiłaś lepiej, więcej niż się spodziewałaś, czyli ktoś myślał, że to będzie jakaś tam prosta checklista, a okazuje się, że to jest checklista z omówieniem wideo, z przykładami, z prowadzeniem za rękę i ktoś to pobiera i mówi: wow, ale to jest super, nie wiedziałem, że tak można, widzę, że tutaj dała mi dużą wartość, dużą wiedzę, dużo z tego skorzystam. Więc taki efekt naszego lead magnetu chcemy uzyskać. Nie e-book, który napisał ChatGPT, ale może być to jakieś właśnie wideo, czy szkolenie, czy slajdy, czy szablony, coś, co sprawi, że twoi klienci natychmiast będą wiedzieli od 0 do 100, czyli od 0 jeszcze przed sekundą nie wiedzieli, kim jesteś, do 100, czyli o kurczę, tutaj ta dziewczyna przygotowała coś naprawdę fajnego, coś, co dokładnie trafia w moje potrzeby. A potem jeszcze dogorzewamy go dalszą sekwencją mailową. W notatkach do tego odcinka znajdziesz moje przykładowe i przykłady, co może być lead magnetem niewygenerowanym przez sztuczną inteligencję i przykładowe lejki, które możesz zastosować w swoim życiocentrycznym biznesie, czyli właśnie lead magnet i jakie maile można byłoby pod to ułożyć. Zachęcam Cię, jeśli masz wrażenie, że rzygasz Instagramem, masz dosyć publikowania w mediach społecznościowych, to stworzenie takiego porządnego, dobrej jakości lead magnetu i potem ustawienie na to reklamy, czyli żeby ona się cały czas wyświetlała, żeby cały czas nowym osobom wyświetlał się ten zaproszenie do pobrania tego lead magnetu, żeby one wpadały do Twojej bazy mailowej, a potem już system automatycznie sam wysyłał im maile, które mają ich rozgrzać do czerwoności, do możliwości zaufania Tobie. Gwarantuję Ci, że zwrot z tej inwestycji i nawet może Ci się wydawać, że to jest trochę trudne, żeby to zrobić na początek, ale czas, który poświęcisz to zrobić raz, no to jest kwintesencja tego pasywnego dochodu, o którym wszyscy byśmy chcieli. Marzymy, <laughs> czyli tej nowoczesnej baśni. Nie ma czegoś takiego jak pasywny dochód, no ale tutaj raz zrobiony lead magnet będzie mógł długo, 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 przez wiele miesięcy generować Tobie potencjalne zapytania ofertowe bez konieczności walczenia na śmierć i życie o zasięgi w mediach społecznościowych. Także mam nadzieję, że ten odcinek Ci się przydał. Odsyłam jeszcze raz do linków od notatkach do tego odcinka. Tam znajdziesz ten mój lead magnet właśnie, czyli sposób na pozyskanie Twojego adresu mailowego, żebyśmy mogli pozostać w kontakcie. Daj znać, czy masz u siebie jakiekolwiek lejki, czy cały Twój życiocentryczny biznes albo Twój solo biznes jest budowany w oparciu o algorytmy mediów społecznościowych. Jestem ciekawa, czy Ci się to przydało. Daj znać w komentarzu. Lubię czytać te komentarze. Będę się odzywać do Was. Znajdziesz mnie też na marta.paplaczyk na Instagramie. Tam możesz mi wysyłać głosówki, DM-y, bądźmy w kontakcie. To jest koniec tego odcinka. Niezależnie od tego, czy oglądasz mnie na YouTubie, czy słuchasz mnie na platformie podcastowej, zachęcam Cię do subskrybowania podcastu Życiocentrycznego. Nowe odcinki w każdy wtorek. Do usłyszenia.